Cześć, oglądacie Mobilną Akademię Telewizyjną. Jedyny taki program na naszej antenie. Jego wyjątkowość polega na tym, że powstaje on dzięki smartfonom. Chcemy Wam pokazać, że dzisiejsze telefony mogą dużo więcej niż Wam się wydaje. To chcemy też przekazać uczniom szkół ponadgimnazjalnych, dlatego dzisiaj jesteśmy w Międzyrzeczu, a zaraz spotkamy się z uczniami Ekonomika. Dziękujemy za filmy i zdjęcia, które nam przesyłacie. Pan Mariusz Szpakowski przesłał nam film z Rzepina z obchodów dziewięćdziesiątej siódmej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Po uroczystej mszy pod pomnikiem na placu ratuszowym złożono kwiaty. Na koniec mieszkańcy symbolicznie wypuścili do nieba dziewięćdziesiąt siedem biało-czerwonych balonów. Jak oceniasz ten materiał?
To jest bardzo fajny materiał, tutaj wszystko widać, widać całą, całą uroczystość, cały, cały przebieg od przygotowań poprzez złożenie kwiatów, aż po wypuszczenie balonów. Ja bym to troszeczkę inaczej zmontował, natomiast no, na plus zdecydowany jest to, że autor długo wytrzymuje ujęcia, czyli możemy się przyjrzeć nagrywanym scenom. Było tam kilka sytuacji, w których jest cięcie podczas przejazdu, podczas chodzenia. No to jest, to jest akurat generalnie błąd, ale to są pojedyncze przypadki. Generalnie bardzo fajny film.
Chcemy, aby równie dobre, jak nie lepsze materiały przygotowywało też młodzież z Międzyrzecza. Za chwilę spotkamy się z uczniami innowacji dziennikarsko-fotograficznej. Chcemy im przekazać kilka porad i wskazówek. No to idziemy.
To idziemy.
Ta młodzież to przyszli marketingowcy, dziennikarze, graficy komputerowi albo fotografowie. Uczą się na profilu technik organizacji reklamy o innowacji dziennikarsko-fotograficznej. Czasami tworzą slogany reklamowe i robią zdjęcia, telefonami oczywiście. Teraz mają nowoczesne smartfony, ale przez ich ręce przeszło więcej komórek.
Trzy albo cztery telefony.
Tak z cztery, pięć.
Około pięciu.
Sześć, pięć.
Wszyscy pamiętają również swój pierwszy upragniony telefon, który dostali
W czwartej klasie podstawówki.
Dosyć późno.
Gdy miałam osiem lat chyba.
Gdy chodziłem do trzeciej klasy szkoły podstawowej.
Chyba na komunie.
Warsztaty Mobilnej Akademii Telewizyjnej to nietypowe lekcje, jedyne, na których można używać smartfonów. I choć uczniowie zarzekają się, że na lekcjach rzadko zaglądają w ekrany telefonów, to na przerwach i po lekcjach używają ich często.
Codziennie.
Ja ogólnie traktuję to jako rozrywkę, różne aplikacje Snapchat, Instagram, Facebook, jakieś gry.
Korzystam codziennie. Codziennie jest mi potrzebny.
Zdjęcia robią wszyscy, funkcji nagrywania używają rzadziej.
Filmy nie, ale bardziej interesuję się fotografią.
Nagrywam amatorsko filmy przez różne aplikacje.
Asia i Michał filmy nagrywają, dokumentują na nich swoje pasje.
W weekendy na przykład jak jeżdżę gdzieś rowerem po mieście, to nagrywamy z kolegą filmy, jak skaczemy na B M X-ie. Niektóre trafiają do internetu, a niektóre zostają tak jakby na nasz prywatny użytek.
Ogólnie mam pasję, czyli jazdę konną i yy, no, często jeżdżąc konno nagrywam tam różne tereny, jako taka pamiątka. Albo zatrzymuję dla siebie, albo publikuję na różnych tam portalach społecznościowych.
Na warsztatach podpowiadaliśmy, jakie wybierać kadry i czego nagrywając film robić nie wolno. Uczniowie wypróbowali też smartfonowe gadżety.
Te fisze i różne statywy, to o niektórych nie miałam pojęcia w ogóle. Najbardziej mi się spodobał fisheye.
Pewne rzeczy wiedziałem i dowiedziałem się też kilka innych, które na przykład nie wiedziałem, że jest taki makro obiektyw, na przykład fish eye. Jest przyjemność zrobienia zdjęć i, i zdjęcie ma inny kształt. Jest takie wyjątkowe.
Wyjątkowe zdjęcia i ujęcia może zrobić każdy z dodatkowymi gadżetami lub bez. Wystarczy wyciągnąć smartfona z torby lub kieszeni. Wracamy do materiałów od widzów. Przenosimy się do Kostrzyna nad Odrą, ale zostajemy w klimacie patriotycznym. Na mobilna T V P małpa T V P kropka P L dostaliśmy materiał od pana Ryszarda Dubika. Obchody Święta Niepodległości w Kostrzynie nad Odrą rozpoczęły się od uroczystej mszy świętej w intencji ojczyzny. Później na specjalnym spotkaniu burmistrz miasta wręczał pamiątkowe medale. Co możemy powiedzieć o tym filmiku?
Przede wszystkim bardzo fajnie jest tutaj zrobione przedzielenie jakby tych dwóch miejsc akcji, czyli mszy i później tego spotkania. Nie tylko zmienia się jakby obraz, ale i też, ale i też muzyka, też dźwięk. Rzeczą, którą bym poprawił, pomimo tego, że te kadry są poprawne, to troszeczkę mniej dynamiczny montaż bym tutaj zastosował, ponieważ nie za bardzo jesteśmy w stanie skupić się na pojedynczym ujęciu. One tak szybko przelatują. Później, już na samym końcu, kiedy jest przypinanie tych orderów, to się troszeczkę uspokaja, ale, ale na początku jest tak cyk, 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 cyk i tutaj troszeczkę, troszeczkę bym zwolnił.
Czekamy też na materiały od Was. Zdjęcia i filmy z tego, co dzieje się w regionie, możecie przesyłać na mobilna T V P małpa T V P kropka P L. A jeśli funkcja nagrywania ma jeszcze przed Wami pewne tajemnice, to teraz coś dla Was.
Zdarzyło Wam się zrobić kiedyś film tak ciemny, że nic nie było widać? W dzisiejszym odcinku Mobilnej Akademii Telewizyjnej powiem Wam parę rzeczy o świetle. Żeby oświetlić filmowany obiekt, nie zawsze musimy uciekać się do profesjonalnych, drogich lamp. W większości przypadków wystarczy nam to, co zastaniemy na miejscu. Jak na przykład tutaj światło padające przez okno oświetla moją twarz. Tak samo możemy wykorzystać blask płonącego ogniska albo lampkę domową. Najważniejsze, o czym powinniśmy pamiętać, to to, aby źródło światła było przed obiektem, a nie za nim. Smartfon działający w trybie automatycznym nie jest w stanie poradzić sobie z taką sytuacją. Operator kamery rozjaśniłby kadr tak, że moja twarz byłaby widoczna, nawet kosztem detali w tle. Natomiast jeżeli nie zmienimy kilku ustawień w oprogramowaniu telefonu, wtedy nasz kadr będzie ciemny. I dlatego tak ważne jest, żeby źródło światła było przed filmowanym obiektem. Większość telefonów oferuje korektę ekspozycji, czyli rozjaśnienie bądź ściemnienie tego, co ustawi automatyka aparatu. Dodatkowo możemy także wejść w opcję i zmienić sposób pomiaru światła. Mamy najczęściej trzy opcje do wyboru: matrycowy, centralnie ważony oraz punktowy. W dużym uproszczeniu jest to obszar, który aparat będzie próbował poprawnie naświetlić. W trybie matrycowym nasz smartfon będzie starał się, żeby dobrze naświetlony był cały kadr. Tryb centralnie ważony skupia się na centrum kadru, natomiast tryb punktowy skupia się jedynie na tym fragmencie, który użytkownik wskaże swoim palcem. Za tydzień wrócimy jeszcze do kwestii światła, tym razem powiemy o balansie bieli.
A na koniec mamy jeszcze zdjęcia od widza, od pana Jerzego, który zrobił zdjęcie w okolicach ulicy Kasprzaka w Gorzowie Wielkopolskim. Spotkał tam między innymi watachę dzików i zająca. Zareagował, wyciągnął smartfona z kieszeni i cyknął fotki. Coś czuję, że masz jakieś uwagi do tych zdjęć.
No tylko jedno właściwie to, że zdjęcia są zrobione e, trzymając telefon pionowo, a nie poziomo, bo tak naprawdę większość sytuacji, znaczy większość zdjęć w formie cyfrowej e, później też oglądamy na e, monitorze, na telewizorze, no, rzadko je wywołujemy w dzisiejszych czasach, więc też warto je robić e, poziomo, tym bardziej, że tutaj e, ta sytuacja, ten kadr jakby był naturalnie poziomy. No ale najważniejsze jest to, że nasz widz zareagował, że wyciągnął e, telefon, zachował przytomność umysłu i zrobił zdjęcie. No, ma teraz fajną pamiątkę.
Na koniec jeszcze raz przypominamy, zdjęcia robimy w poziomie, nie w pionie. I na dzisiaj to już koniec. Dziękujemy za uwagę.
I do zobaczenia za tydzień.